Zgodnie z danymi Polskiej Izby Ubezpieczeń, z ubezpieczeń zdrowotnych w Polsce korzysta już ponad cztery miliony Polaków. Mówimy tutaj o co czwartej aktywnej zawodowo osobie w naszym kraju. Ubezpieczenia zdrowotne stają się standardem w firmach zatrudniających powyżej stu pięćdziesięciu pracowników i nie mówię tutaj tylko o firmach zatrudniających pracowników biurowych w dużych miejscowościach, mówię o firmach z mniejszych miejscowości zatrudniających pracowników fizycznych, firmach produkcyjnych, firmach logistycznych, budowlanych, transportowych czy usługowych. Patrząc na portfel ubezpieczeń zdrowotnych w Compensie, wzrósł on w dwa tysiące dwudziestym drugim roku o trzydzieści osiem procent i zakładamy, że to tempo wzrostu utrzyma się w kolejnych latach. Fala podwyżek cen pakietów medycznych ruszyła w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co pokrywa się z wzrostem inflacji w sektorze usług zdrowotnych. Patrząc na ceny konsultacji lekarskich w naszej sieci, porównując pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do pierwszego kwartału tego roku, ceny konsultacji lekarskich wzrosły średnio o czterdzieści procent. W skrajnych przypadkach w placówkach, które mają swoje siedziby poza dużymi miastami, ceny wzrosły nawet o osiemdziesiąt procent. Z perspektywy jakości programu prywatnej opieki medycznej kluczowe są cztery cechy. Przede wszystkim standardy dostępności. Warto postawić na dostawcę, który daje dostęp do rozbudowanej sieci placówek medycznych i w umowie bądź ogólnych warunkach ubezpieczenia wpisuje gwarantowane terminy dostępności do świadczeń. Po drugie, sposób umawiania się na świadczenia. Standardem jest, że na wizytę u lekarza umawiamy się za pośrednictwem infolinii, składamy dyspozycję w aplikacji bądź w formularzu internetowym, ale kluczowe z perspektywy jakości programu jest to, żeby nasi pracownicy mogli się umawiać na świadczenia, na konsultacje lekarskie również bezpośrednio w placówce medycznej z pominięciem infolinii dostawcy. Po trzecie, refundacja. Refundacja to ważny element programu, bo daje możliwość skorzystania ze świadczeń poza siecią placówek medycznych danego dostawcy. Jest to szczególnie e-, ważny element programu w firmach, które mają siedzibę poza dużą aglomeracją miejską. Wtedy te limity refundacyjne możemy z dostawcą negocjować, podwyższać je. Ostatnim elementem ważnym z perspektywy takiej jakości programu prywatnej opieki medycznej jest dostęp do świadczeń z zakresu telemedycyny, gdzie możemy skonsultować, y, problem, y, z lekarzem bez wychodzenia z domu, możemy dostać e-receptę. Efektywny program prywatnej opieki medycznej przekłada się na realną poprawę zdrowia pracowników. Są oni bardziej efektywni, skracają się długotrwałe absencje chorobowe. A trzeba pamiętać, że trzydzieści pięć procent zwolnień to zwolnienia, które trwają długo, od jedenastu do trzydziestu dni. Szczególnie w firmach produkcyjnych, w których widzimy, w których wdrażamy programy prywatnej opieki medycznej, widzimy, że te długotrwałe zwolnienia chorobowe skracają się o jakieś trzydzieści procent.